Witaj, Falkowir. Miło cię widzieć na piątej rocznicy od tej strasznej wojny. Jaka sytuacja na kontynencie?
Dziękuję. Na kontynencie wszystko wraca do normy.
Witaj, Falkowirze, miło cię widzieć.
Witaj, Billy. Nikolas czeka na ciebie w swoim domu.
Kapitanie, mogę się zobaczyć z moim dziadkiem Nikolasem?
No dobrze.
Dlaczego miałbym cię przyjąć? Co możesz mi zaoferować?
Nie mam złota, ale przydam się wam. Dobrze walczę.
No dobra. Przyjmę cię. Miejmy nadzieję, że na coś się przydasz.
Dziękuję. Nie pożałujecie.
To wszystko. Czuj się jak u siebie.
Jak się czujesz? Trochę słabo wyglądasz.
Trochę jest niewyspany, ale wszystko dobrze, Billy. Wszystko dobrze.
Więc odpocznij. Nie będę ci zajmował czasu, Nikolasie.
Witajcie. Chciałem wam przedstawić moją żonę.
Lili? To ty?
Wy się znacie?
Oczywiście, że się znamy. To moja siostra.
Billy, to ty? Bracie, nie widziałam cię już tyle lat.
Skoro wszyscy tu jesteśmy, chciałem wam przekazać ważną wiadomość. Żenię się.
Najwyższy czas, bracie. To fantastyczna wiadomość. Kim jest twoja wybranka?
Izabel. Znamy się od dłuższego czasu.
Czy to ta sama kobieta, którą uratowałeś kilka lat temu?
Tak, to ta sama.
Gratuluję. Życzę ci szczęścia.
Witaj. Jak idzie praca z teleportem?
Tak, panie. Wszystko idzie zgodnie z planem.
To dobrze. Mam nadzieję, że historie o wielkiej mocy waszej dynastii nie są tylko plotkami. Wolałbym przetestować to na kimś innym. Znam nawet odpowiednią osobę.
Jak sobie życzysz, panie. Zacznę przygotowania.
Ciekawe, gdzie on idzie. Śledź go.
Szefie, ten Gregor poszedł do jaskini pełnej złota.
Pełno złota, powiadasz. A więc nas skurwysyn oszukał.
Mamy go zabić?
Nie. Zabijemy go dopiero wtedy, jak kolejny raz pójdzie do jaskini.
Dzisiaj obchodzimy piątą rocznicę od zakończenia potwornej wojny domowej. Nigdy nie możemy dopuścić, żeby taka sytuacja się powtórzyła. A teraz pomyślmy o ofiarach tej wojny. Ich pamięci poświęćmy chwilę ciszy.
Tylko pamiętajcie, nie zabijajcie go od razu. Poddaj się, nie masz szans.
Oddaj broń, nie masz szans.
Chciałem ci darować życie, a teraz zabić go. Błagam, daruj mi życie!
Co mam z nim zrobić, Gregor? Twoja decyzja.
Podejdź tu, bandyto.
Teraz już wiesz, że z ludźmi takimi jak ja się nie zadziera. Szkoda tylko, że ta wiedza ci się już nie przyda. Hektor, zabij go.
Oto właśnie moja przyszła żona, Izabel.
Moje uszanowanie.
Dziękuję. Witaj, Falkowirze. Dużo o tobie słyszałam.
Kiedy jest ten ślub?
Już za tydzień w Falkowirze.
Tu na razie jesteś bezpieczny, ale musisz sobie znaleźć nową kryjówkę.
Dziękuję ci, Hektorze, za uratowanie życia. A teraz musisz mi pomóc. Mam pewne plany, jak pokonać Billego.
Już nic nie muszę, Gregor. Nie mam już u ciebie długu. Jedyne co mogę, to życzyć ci powodzenia.
Co się stało, Nikolasie?
Miewam ostatnio dziwne sny. Są w nich smutni ludzie i martwe ciało brata Billego.
Nie martw się, to tylko głupie sny. Martin nie zostanie zabity.
Mam taką nadzieję.
Stój, Hektorze!
Czego chcesz? Nie mam czasu.
Mój pan Ksenon ma dla ciebie propozycję współpracy.
Nie współpracuję już z nim. Przez niego były tylko same kłopoty.
Dostaniesz złoto. Dużo złota. I innych kosztowności.
No dobra, prowadź.
Musisz wejść na ten teleport.
Genialne. A więc to działa. Witaj, Hektorze.